Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Zenobia Stefaniuk. Panie, Ty wiesz. Panie, Ty wiesz, co w głowie mej kryje w najdalszym zakamarku. Podsyłasz zawsze dobry dzień, szczęście darujesz mi w podarku. Uczucia moje, Panie, znasz, miłość do Ciebie przeogromną i kiedy smutna moja twarz, obecność czuję Twoją dobrą. Ty myśli moje wszystkie znasz, co trapią moją biedną głowę, darujesz popełniony grzech, gdy trafi mi się niewzorowy. Miej mnie w opiece, Panie swej. Podaruj każdy dzień następny, a ja przyrzekam wobec wszem kochać Cię, Panie, aż do śmierci. Czytał
Bogdan Dmowski.